Człowiek wysyła pociski ku odległym celom. Dowodów na pierwsze użycie łuków i strzał dostarczyły rysunki naskalne znalezione w zachodniej Europie i północnej Afryce. Rozwój tego wynalazku rozpoczął się zapewne w paleolicie, starszej epoce kamienia, około dwudziestu tysięcy lat temu, kiedy ludzie uświadomili sobie, że dzięki tej broni można zabijać zwierzynę znajdującą się poza zasięgiem rzutu włócznią czy kamieniem. Łuk i strzały były łatwe do wykonania, a materiały potrzebne do ich produkcji znajdowały się praktycznie pod ręką. Pierwotny łuk to cienki, sprężysty patyk związany cięciwą z jelita jelenia, ścięgien, włókien roślinnych albo rzemienia. Czasami cięciwę skręcano, żeby była mocniejsza. Później do produkcji łuków używano drewna jesionowego, mahoniowego i cisowego. Czasami konstrukcję wzmacniano ścięgnami. Strzała to cienki kijek zaostrzony na jednym końcu. Do drugiej strony przywiązuje się pióra mające ustabilizować lot. Groty strzał wyrabiano z krzemienia, kamienia, rogu albo kości. Łuk był pierwszą maszyną magazynującą energię. Praca mięśni łucznika w miarę naciągania łuku zamienia się w energię potencjalną sprężystości. W momencie puszczenia cięciwy nadaje ona strzale znacznie większą prędkość niż ta, którą można osiągnąć przy rzucaniu oszczepem. Około tysiąc pięćset lat przed naszą erą opracowano mniejsze i lżejsze łuki, tak zwane łuki refleksyjne. Krótkie i wygięte, wykonywane były z kilku warstw i zwalniane. Była to doskonała broń do strzelania z grzbietu konia. Nowoczesne łuki są wykonywane z włókna szklanego, węgla i aluminium, jak również z drewna. Strzały jego ostre i każdy łuk napięty, kopyta jego koni są jak krzemień. Księga Izajasza pięć dwadzieścia osiem.